No chyba sobie to wydrukuję dzisiaj i powieszę na ścianie, najlepiej koło łóżka. Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Warto było czekać, naprawdę warto było czekać na setup, który pojawi się w zgodzie z biasem, o którym mówiłem na początku tego tygodnia, czyli oczywiście o tym, że szukam shortów, w zgodzie z parametryzacją mojego głównego modelu handlowego Prey, w zgodzie z tym wszystkim tak naprawdę, o czym mówię tak często w mentorshipie, bo i price action się zgadzało, i wydarzenia makroekonomiczne się zgadzały, także serdecznie Was zapraszam do szybkiego omówienia tego, co właśnie w dniu dzisiejszym miało miejsce na rynku pod kątem mojego głównego modelu handlowego, jeśli chodzi o wybrane pary walutowe w ramach mojego koszyka. No i właśnie zaczniemy sobie, moi drodzy, bezpośrednio z grubej rury od mięsa, czyli od tego, co widziałem, że również wielu z Was dzisiaj złapało, czyli właśnie funta. I dzisiaj tak naprawdę tych przesłanek było tutaj niesamowicie dużo, stąd też dla mnie dzisiaj był to setup, który definitywnie po prostu zasługiwał na 1% mojego kapitału. Zdecydowałem się tylko na niego, mimo że jest jeszcze jedna para walutowa, która wykazała też bardzo interesujący ruch, mowa o Kanadyjczyku. Natomiast tam troszeczkę ten DXY już rzeczywiście się spóźnił i nie wyglądało to aż tak mięsiście. Australijczyk, o którym dzisiaj też będziemy rozmawiać, dzisiaj akurat zawiódł, natomiast tamta struktura no nie była tak porządna jak to, co mieliśmy dzisiaj na funcie i zaraz sobie oczywiście wszystko omówimy. Właściwie nie zaraz, tylko już w tym momencie. Więc, moi drodzy, standardowo przewijmy sobie może taśmę, tak abyście zobaczyli po prostu to, w jaki sposób ja do tego tak naprawdę podchodzę w momencie, kiedy jeszcze tego po prostu na rynku nie było, czyli w momencie, kiedy szukam wszystkich przesłanek i czekam, aż one się spełnią. No to, moi drodzy, no standardowo myślę, że tutaj nikogo nie zaskoczy to, że jak zawsze czekam na sweepa Asian Session Range. W tym momencie wydarzył się on dosyć szybko, bo wydarzył się, znaczy szybko, no w charakterze oczywiście, w charakterze tego, co miało dzisiaj miejsce, no to i tak późno, bo w sumie o drugiej czasu nowojorskiego, natomiast powiedzmy sobie szczerze, że w ramach ostatniej akumulacji na wyższych interwałach, no to załóżmy, że szybko, szczególnie w porównaniu do Edka, który dzisiaj ociągał się do godziny dosłownie 7:00 do wyjścia z Asian Session Range. Chociaż czekajcie, bo on nawet chyba nie wyszedł jeszcze. Nie, wyszedł, tylko to jest replay mode. No tak, zgadzałoby się. Dobra, więc, moi drodzy, standardowo, jeśli chodzi o to, o godzinie 2:00 rzeczywiście zebraliśmy szczyt Asian Session Range. No i później czekać można było tylko i wyłącznie na dołek i na Market Structure Shifta w kierunku spadkowym. No bo tak jak widzicie, najpierw mieliśmy ten dołek, później cena poszła dalej. Możemy zrobić sobie taki całkowity replay mode. Tak jak widzicie, Tylko musi się wskaźnik załadować, dajcie mi chwileczkę. Ok, cena zebrała szczyt z Asian Session Range, w tym momencie utworzyła nowy dołek, ale go nie przesunęła, teraz zrobiła nowy szczyt, no i w tym momencie czekamy tak naprawdę na to, co się ma wydarzyć, czyli Market Structure Shift w przeciwnym kierunku. Na razie dołek pozostaje ten sam, bo tak jak widzicie, jesteśmy w internalu tego zakresu, który jest tutaj. No i tak naprawdę czekamy na to, co rynek pokaże nam dalej. Rynek przesunął się wyżej, więc ostatni dołek, który do tego doprowadził. Czekamy na swing high'a. Na razie swing high'a nie ma. Swing high się pojawił tutaj. Kolejny internal. No i w tym momencie o godzinie 3:40 mamy market structure shifta właśnie na funcie. No i to zresztą jest sygnał w tym momencie do wejścia w takim charakterze oczywiście tego spustu, o którym ja bardzo często mówię. Staram się jak zawsze wchodzić na zamknięciu tej świecy. Czasami jak mi się uda, to troszeczkę wyżej, jeśli otworzy się fajnie następna świeca, ale raczej odpalam to zawsze po prostu ostro w momencie, kiedy rzeczywiście pojawia się market structure shift. No i moi drodzy, co najważniejsze, oczywiście musimy zawsze mieć świadomość tego, czy 0,3 ADR rzeczywiście jest w stanie nam zapewnić to, czego szukamy, czyli minimum 1 do 2. Jeśli nie, to absolutnie w tym momencie odsuwamy się od pomysłu, żeby po prostu taki setup brać, przede wszystkim właśnie ze względu na to, że wtedy to 0,3 ADR wskazuje nam jasno, że ten najmniejszy, ten low hanging fruit, którego się spodziewamy, może nie zapewnić nam minimum tego 1 do 2. Mimo że miałem tu zaznaczone te equal lowsy, ja dzisiaj ich nie targetowałem, no bo nie wchodziły one w skład 0,3 ADR, czyli coś, co bardzo często podkreślam w ramach właśnie swojego mentorship, że jeśli taki cel nie znajduje się w ramach mojego 0,3 ADR, to raczej mnie on nie interesuje. Chyba że 0,3 ADR daje to 2,5 R i jestem w stanie zostawić runnera, mimo że ściągam po prostu sobie te dwa pełne R z rynku. Mam nadzieję, że jest to jasne. Jeśli nie, to zapraszam do mentorshipa. Zaraz przejdziemy do przyczynowości. Szybciutko tylko jeszcze sam, moi drodzy, DXY, godzina, tak jak widzicie, 3:40 czasu nowojorskiego, również sam DXY pięknie tutaj przesunął się ponad ten szczyt ostatni, przesuwając tak naprawdę i ten wierzchołek tego swing high'a i również tego swing high'a, dlatego też DXY pięknie nam to potwierdził. Ale moi drodzy, żeby tego było mało, to jeszcze w tym wszystkim jest jedna bardzo istotna rzecz, o której warto pamiętać w dniu dzisiejszym, to interwał 15-minutowy i to, że funt w tym samym momencie o godzinie 3 właśnie 30 czasu nowojorskiego również na tej świecy zrobił market structure shift na interwale 15-minutowym.
To jest właśnie ten powód, który dzisiaj spowodował przede wszystkim to, powód, który spowodował. To jest ta rzecz, która spowodowała to, że ten dołek był tak blisko, że zdecydowałem się dzisiaj poświęcić po pierwsze na to 1%, bo są jasne equal lowsy, których nie targetowałem, ale jest to jasny cel dla rynku, ale po drugie utworzyliśmy właśnie i był potencjał przede wszystkim na breakera na interwale 15-minutowym. I tak jak możecie zobaczyć, ten breaker w dniu dzisiejszym pięknie nam tą cenę przytrzymał, mimo że manipulacja dzisiaj była bardzo, bardzo mocna. Nie ukrywam, że również tego retracementu trochę się po prostu, mówiąc kolokwialnie, przestraszyłem, bo miałem tutaj alerty. Jak wiecie, ja najczęściej zamykam i tak pozycję z palca, ponieważ nie ufam stop lossom w tym zakresie, że wiem, że jeśli mój stop loss jest na przykład tutaj, to zdaję sobie sprawę z tego, że cena i spready nieraz mogą mnie złapać i to jest natura po prostu tego rynku, więc ja po prostu, tak jak wiecie, jeśli ktoś oglądał mentorshipa, to dokładnie zdaję sobie sprawę z tego, jak ja to rozgrywam, tak, żeby po prostu później nie płaczeć po fakcie w momencie, kiedy cena nie zbiera rzeczywiście swing high'a, czyli nie wybija nam stop lossa, a na przykład pozycja zostałaby nam zamknięta. To jest coś, o czym bardzo często mówię. Moi drodzy, również piękna sprawa, wszystko wydarzyło się powyżej północy czasu nowojorskiego i wręcz coś, o czym nie mówiłem tak często, ale jest to genialna sytuacja i warto o niej wspomnieć, to Market Structure Shift jednocześnie zamyka świecę poniżej północy czasu nowojorskiego. To jest taki smaczek, o którym nie mówiłem często, a chyba nawet nigdy właśnie na tym kanale. Natomiast to jest taka mała rzecz, którą jak zobaczycie, to zrozumiecie, jak często właśnie ten ruch, jeśli zamyka się poniżej północy czasu nowojorskiego albo powyżej w przeciwnym kierunku, to jest doskonała sprawa. Więc mamy na piątce Market Structure Shifta potencjał mieliśmy od razu na 15 i zresztą to się wydarzyło na tej 15, więc to jest fantastyczne. No tak jak widzicie, moi drodzy, trzecia 40 czasu nowojorskiego, później trzecia mamy, moi drodzy, trzecia 30 czasu nowojorskiego, czyli trzecia 45 de facto rozpoczęcie, no wszystko po prostu tip-top, jeśli chodzi o setup i jeśli chodzi o potencjał tego, co mogliśmy dzisiaj tutaj zobaczyć. Również w dniu dzisiejszym, co się rzadko zdarza, mieliśmy również potencjał na CBDR. Tylko zanim właśnie przejdziemy do przyczynowości, chciałbym Wam pokazać potencjał na CBDR, a nie wiem, czemu on mi się nie wyświetla w tym momencie i to mnie trochę dziwi. Musicie dać mi chwilkę. Dlaczego to mi się nie wyświetla? Dobra, mamy na H1 z powrotem CBDR. Wiele osób pyta o ten wskaźnik, czemu on ciągnie do 21 tutaj ten kafel jakby, to jest tylko dlatego, że jest ustawiony do 20:59, ponieważ w skład CBDR wchodzi cała też godzina 20. Nie 21, ale 20, tak? Więc to jest, moi drodzy, bardzo ważne. Więc mamy tutaj od tego body, tak jak zresztą pokazywałem Wam w mentorship, do godziny 20 do tego body. No i tak jak widzicie, mamy pierwszą standardową dewiację i wręcz rynek już w pierwszej standardowej dewiacji zawrócił, więc jest to bardzo, bardzo dobra przesłanka również, jeśli chodzi o funta. Kolejna genialna przesłanka, w ogóle to, że wybiliśmy się ponad CBDR, to ja już traktuję dosyć, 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 dosyć dobrze, jeśli chodzi o to, moi drodzy. No i tutaj ponowne przede wszystkim, zanim przejdziemy do H4, do breakera, to przede wszystkim warto wspomnieć tutaj o tym fair value gap, o tym fair value gap, które po prostu jest jakimś kosmicznym fair value gap, który przytrzymuje po raz drugi cenę i po raz drugi, tak jak widzicie, doprowadziło do naprawdę sensownego ruchu, jeśli chodzi o to. Natomiast, więc mamy fair value gap na H1, ale gdyby tego było mało, mamy również cały czas tego breakera, w ramach którego my się tak długo akumulowaliśmy tutaj. I zwróćcie uwagę, coś, co jest ekstremalnie spadkowe i tak naprawdę wypadałoby wręcz, i przesuniemy sobie teraz to na w tym momencie visibility na minutes i zrobimy sobie to w taki sposób, moi drodzy, że założymy sobie tutaj Quadrants Tool, bo to jest bardzo, bardzo fajne narzędzie, z którego też korzystam. Zresztą mieliście o nim cały materiał. Zwróćcie uwagę, jak tak naprawdę premium cały czas tutaj dosyć mocno reaguje. Przygotowaliśmy sobie equal highsy, więc ja nie zdziwię się, jak prędzej czy później my te wszystkie equal highsy, które sobie tak słodko tutaj zostawiliśmy, przywitamy. Natomiast no, ekstremalnie spadkowa przesłanka. I jedyne, co było tutaj naprzeciw, to to, że rzeczywiście nie zamknęliśmy się wcześniej pod tym dołkiem. Jeśli byśmy się zamknęli wcześniej, to podejrzewam, że już pierwsza reakcja by przesunęła rynek dalej. Natomiast no, w dalszym ciągu ten breaker obowiązuje. Jeśli ktoś oglądał mentorshipa, to doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że breaker i każdy order block trzyma do momentu, w którym nie zamkniemy body powyżej jego 100%. Nie, nawet jeśli zamykamy powyżej 50%, co się i tak tutaj nie wydarzyło, to jest wtedy tylko zmniejszenie prawdopodobieństwa odwrócenia się rzeczywiście z tego order blocka. Natomiast zanegowanie order blocka występuje tylko i wyłącznie w momencie, kiedy to korpus body świecy zamknie się powyżej bądź poniżej, moi drodzy. Mam nadzieję, że jest to jasne. Więc tak to wyglądało. No sami możecie sobie zobaczyć, że to jest po prostu jak masełko w dniu dzisiejszym, jeśli chodzi w szczególności również o tego właśnie, moi drodzy, breakera. Ale coś jest jeszcze bardziej interesujące i możemy szybko sobie przeskoczyć jeszcze na interwał H1, to profil tygodnia. Bo tak jak możecie, moi drodzy, zauważyć, w ramach profilu tygodnia otwarliśmy się w poniedziałek i pamiętacie, jak mówiłem wam w tym materiale wtedy o profilach tygodnia, możecie sobie zwrócić uwagę, jak często tworzą się w ramach szczytu tygodnia takie equal highsy z poniedziałkiem.
które przygotowują się właśnie bardzo często. Zwróćcie sobie na to uwagę, bo w ramach profilu tygodnia o tym opowiadałem. Jeśli ktoś nie widział, to zapraszam do tego mentorshipa. No i mamy tutaj właśnie tego perfekcyjny przykład. Czy zrobimy nowy dołek, czy wtorek przytrzyma w tym tygodniu i wierzchołek, i dołek? Nie wiem, natomiast jedno jest pewne. Biorąc pod uwagę potencjał w profilu tygodnia na to, że to był wierzchołek, to zwróćcie uwagę na jedną, moi drodzy, rzecz. Nawet jeśli położymy tu właśnie Premium and Discount, czy położymy Optimal Trade Entry od ICT, o którym zresztą też będzie materiał, bo to jest potężne narzędzie do optymalizacji naszych wyników, to zwróćcie uwagę, że cały ten ruch, który został utworzony, to jest tak naprawdę właśnie ta reakcja z tego ruchu. Ta reakcja z Optimal Trade Entry również od ICT, więc kolejna genialna przesłanka tak naprawdę co do tego, żeby tutaj szukać wejścia w ramach oczywiście tego, moi drodzy, co tu widzimy. No i dobra, przejdźmy sobie jeszcze na wyższe interwały, bo rzadko o nich mówię, a uważam, że warto. Dlatego, że wyższe interwały również wskazują jedną interesującą rzecz, moi drodzy, przede wszystkim to, że mamy to fair value gap, który cały czas tu utrzymuje, ale cena już tyle razy do niego się odniosła, bo odniosła się w środę w tamtym tygodniu, odniosła się w czwartek, później w piątek mieliśmy odniesienie się do tego fair value gap, ponowny atak na to fair value gap, poniedziałek, wtorek, środa, tak naprawdę cały czas operujemy w ramach tego fair value gap. No to jest coś, o czym bardzo często wam mówiłem, że im więcej tych reakcji, im bardziej cena akumuluje się, to ja się nie dziwię, jeśli tworzy się nam właśnie taki później taka sytuacja, jaką widzimy tutaj, szczególnie że jest to sparowane również z breakerem, który tu ma miejsce. Więc nie dziwię się, że rynek w tym momencie szuka niższych wycen po tym, jak ten fair value gap dosłownie został wymęczony niesamowicie już, jeśli chodzi o ilość razy, w których cena odniosła się do tego fair value gap. Także naprawdę szczerze wam powiem, że w dniu dzisiejszym setup na funcie to jest ten setup, naprawdę, który jest moim zdaniem jednym z tych, który jest takim bardzo porządnym książkowym setupem. To jest ten setup, który przede wszystkim nie definiuje tylko sama przyczynowość, ale to, jaką rynek miał lekkość w utworzeniu shifta na interwale 15-minutowym. Moi drodzy, na interwale 30-minutowym. To są właśnie te sytuacje na rynku, które definiują setup wysokiego prawdopodobieństwa, że wiecie, nawet zanim by się ten market structure shift nie wydarzył, to przejdziemy szybko teraz na Australijczyka i zobaczycie, jaka jest różnica w strukturze tego wydarzenia. Moi drodzy, Australijczyk, który dzisiaj zawiódł i zresztą nie dziwi mnie to, dlatego że ja już w ogóle zauważyłem tendencję po prostu co do tego, że jeśli tworzy się market structure shift, tak jak tutaj również o 3:40 na danym instrumencie, no to zwróćcie uwagę, znowu piękna sprawa, Z perspektywy interwału 5-minutowego petarda. W ogóle dzisiaj, jeśli ktoś zabrał z Was ten setup, to nie uważałbym tego za porażkę, bo naprawdę ten setup też wyglądał w porządku, szczególnie że był sparowany z order blockiem tutaj na H4. Kiepskim, bo kiepskim, jeśli chodzi o ilość razy, do którego również się już też go odnieśliśmy i biorąc pod uwagę tą strukturę jednak, która tutaj się znajduje, ale powiedzmy, że tragedii nie ma. Natomiast zwróćcie uwagę, i to jest dokładnie ta różnica, o której mówię w ramach funta. Mamy market structure shift na 5-minutówce. To jest coś, o czym mówię. Piątka na piętnastkę, wielokrotnie o tym wspominałem. To zwróćcie uwagę na jedną bardzo prostą rzecz. To jest to wydarzenie. Przejdę teraz na piętnastkę i popatrzcie na tą odnogę cenową i powiedzcie mi, gdzie cena musi przesunąć rynek, żeby powiedzieć o tym, że piątka przełożyła się na piętnastkę. Zapauzujcie sobie wideo i sami na to popatrzcie, sami postarajcie się odpowiedzieć na to pytanie. I jeśli w tym momencie wskazujecie ten ostatni dołek, to macie w 100% rację. To jest ostatni dołek, ostatni swing low, który utworzyła cena w ramach zakresu 15-minutowego. I teraz zwróćcie uwagę, jaka jest różnica między czymś takim, a jaka jest różnica między tym, co mieliśmy na funcie, gdzie piętnastka to jest to i piątka to jest to. Widzicie? To jest po prostu dosłownie kwestia jednej tylko świecy, żeby mieć potencjał na przesunięcie również piętnastki. Zwróćcie uwagę tutaj, a zwróćcie uwagę na Australijczyka. Jaka to jest różnica? I to jest naprawdę kolosalna różnica, bo bardzo często zauważam, że te setupy, które rzeczywiście oferują nam dynamiczny ruch, to są te, które przesuwają piętnastkę bez po prostu żadnego problemu. To są te setupy, które witają się z piętnastką i wyważają drzwi po prostu, bo nie ma dla nich ta piętnastka żadnego problemu. Ja wtedy wiem, że stoi za tym po prostu jakaś instytucja, przynajmniej tak antycypuję, że ktoś musiał naprawdę tutaj posmarować już grubą kasę, żeby się to tak ruszyło, no nie? Więc tak to wygląda. Więc tak wygląda, jeśli chodzi o Australijczyka w dniu dzisiejszym, no dlatego z mojej perspektywy dzisiaj funt nad nim zdecydowanie wygrał. No i Edek. No o Edku wiele tutaj nie trzeba mówić. Edek dzisiaj po prostu walił, mówiąc szczerze, może nie będę tak brzydko mówił, po prostu oszukiwał nas niesamowicie <laughs> w dniu dzisiejszym, tym, że po prostu dopiero o godzinie 7 zebrał którąkolwiek ze stron z Asian Session Range, dlatego też kompletnie nie, no ja dzisiaj, no widzicie, no po prostu Edek nie współpracował w dniu dzisiejszym z naszymi konceptami. No i został nam USD CAD. USD CAD, który również, tak jak widzicie, jeśli chodzi o USD CAD, to po prostu poszybował. Poszybował do tego stopnia, że na USD CAD jedyna przesłanka, która tak naprawdę, zaczniemy, trochę się przyjrzymy również USD CAD w dniu dzisiejszym, ponieważ uważam, że jest bardzo też interesujące. Ze względu na to, że również o godzinie 3:40 mieliśmy ten duży spike, który tutaj był i spoko. Natomiast to był w dalszym ciągu internal, bo ostatni swing high był tutaj.
No i dopiero o godzinie 3:50 de facto my tu mogliśmy mówić o czymkolwiek. Natomiast jest to spoko i tak, bo wiecie, że USD CAD i generalnie Australijczyk spóźniają się często w stosunku do DXY. To bardzo często się zdarza. DXY jednak wielokrotnie Wam pokazywałem, w głównej mierze to jest EDEK i tak dalej, i tak dalej. Natomiast zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Moment, w którym się to wydarzało, jeśli chodzi o tego market structure shifta, już nawet o tej 13, o tej 3:50, na 13, przejdźmy szybko na 15-minutówkę. Zwróćcie uwagę, że my w tym momencie również na interwale 15-minutowym na właśnie wspomnianym CADzie przesunęliśmy tutaj te relatywne equal highsy, które miały miejsce na interwale 15-minutowym i później jeszcze przesunęliśmy właśnie ten szczyt. USD CAD również naprawdę w dniu dzisiejszym potencjał miał duży, przede wszystkim też ze względu na to, że USD CAD sweepnął tutaj previous day lowa, więc mieliśmy kolejną przesłankę co do tego, że naprawdę dzisiaj ten sweep był clean. No było to po prostu, moi drodzy, clean naprawdę i to bardzo, bardzo mocno, bo sweepnęliśmy dołek z zeszłego dnia, jednocześnie patrząc na to z perspektywy wyższych interwałów, no to sami zwróćcie uwagę, sweepnęliśmy całą tak naprawdę tą odnogę cenową. Jedyne, czego bym się właśnie obawiał w tym momencie, jeśli chodzi o samo USD CAD, mimo że to już teraz wygląda tak, jak wygląda, no to wcześniej właśnie obawiałbym się tego fair value gap, ale spoko, nie ma problemu tutaj i tak ten fair value gap mimo wszystko nie zaatakował nas tak mocno, więc jeśli chodzi o tą strukturę, to tego bym się troszkę obawiał. Natomiast w dalszym ciągu mieliśmy tutaj fajny retracement do struktur na wyższych interwałach. Ponownie tak samo jak przy GBP. Szkoda, że tu nie mieliśmy porządniejszego się zamknięcia, natomiast tutaj, jeśli chodzi już o tego order blocka, no to definitywnie zamknęliśmy się powyżej tego swing high'a, więc USD CAD również w dniu dzisiejszym, no w zasadzie można by było rzec, że USD CAD w dniu dzisiejszym to w ogóle no wygrywa. No gdyby nie fakt, że tak zależy mi z tym DXY i tak dalej, w stosunku do funta, no to sami widzicie, że USD CAD to dzisiaj po prostu rozwalił system. Dobrze, moi drodzy, to będzie na tyle i tak już dzisiaj 20 minut wam zająłem. Trzymajcie się, moi drodzy, no tak jak widzicie, warto cierpliwie czekać na setup w momencie, kiedy wszystko się zgadza. Trzymajcie się, bądźcie bezpieczni, do następnego, na razie.